Elementarz rozwoju człowieka. W naszej kulturze, kiedy dziecko zachowuje się w sposób niekoniecznie odpowiadający dorosłym, bardzo często ktoś mówi: och, on próbuje na siebie zwracać uwagę. Dziecko słyszy: przestań się popisywać albo nie jesteś pępkiem świata. Specjaliści doradzają, jak to zrobić, żeby profesjonalnie pozbawić dziecko uwagi. Na uniwersytetach studiujący pedagogikę i psychologię uczą się, że time out to znakomita metoda wychowawcza. Time out to skrót od zdania czas bez pozytywnego wzmocnienia, czas bez uwagi. O tym, dlaczego dawanie uwagi dziecku jest ważne, w dzisiejszym odcinku Elementarza Rozwoju Człowieka. Mały Kuba bardzo źle znosił rozstania ze swoimi rodzicami. Miał dopiero dziewięć miesięcy i strasznie płakał każdego dnia, gdy miał zostać w żłobku. Na początku rodzice tulili go i pocieszali tak długo, aż malec się uspokoił i mógł przejść do rąk opiekunki. Zwykle potrzebował jednak sporo czasu, co strasznie irytowało panie ze żłobka, bo zaburzało im rytm poranka w placówce. Pewnego dnia pani Ania wytłumaczyła mamie Kuby, że dziecko robi to po to, żeby zwracać na siebie uwagę. Jeżeli rodzice dalej będą z nim tak postępować, skończy się to tym, że dziecko ich sterroryzuje. Zaleciła, żeby od następnego poranka rodzice szybko przekazywali dziecko opiekunce, mówiąc mu, że przyjdą po niego po obiedzie. Tak też się stało. Tego dnia Kuba po raz pierwszy miał się dowiedzieć, że jego potrzeba bliskości i uwagi ze strony rodziców jest nieważna. Wkrótce stało się dla niego jasne, że niezależnie od tego, jak bardzo będzie płakał i rozpaczał, sytuacja nie ulegnie zmianie. Dorośli byli zadowoleni, bo dziecko przestało się źle zachowywać i nazwali to sukcesem w adaptacji do żłobka. Zdolność zdobywania uwagi przez dziecko jest jednym z jego podstawowych zadań rozwojowych. Tylko wtedy, gdy dziecko zwróci na siebie uwagę, ma szansę, żeby jego potrzeby były zaspokojone. Na wczesnych etapach życia dzieci sygnalizują swoje potrzeby zazwyczaj płaczem. Stopniowo w ich repertuarze zaczynają pojawiać się inne dźwięki i gesty. Potem słowa. Większość y, dzieci ma ekspresję pozwalającą rodzicom skutecznie odgadywać potrzeby dziecka. Jeżeli są rodzicami o dojrzałej osobowości, zorientowanymi na dziecko, zwykle na nie odpowiadają. Część dzieci rozwija się w silnie niewłaściwych warunkach, gdzie dorośli zaniedbują ich potrzeby, a część w warunkach, które są ukształtowane kulturowo tak, a nie inaczej.
Nie reaguj, jak płacze, bo będzie wszystko na tobie wymuszać. Nie noś, nie przytulaj, bo ci kiedyś na głowę wejdzie. Czy ty musisz od razu lecieć do tego dziecka? Niech się uczy, że trzeba trochę poczekać. W taki sposób to ty go nauczysz, że jego fanaberie są najważniejsze. Któż z nas nie zna tych słów? Niedawno na naszym fundacyjnym fanpage'u w jakiejś dyskusji przeczytałam, że przecież całe pokolenia były tak wychowywane i wyrośli z nich wspaniali i prawi ludzie, więc po co cokolwiek zmieniać? No cóż, istnieje taka możliwość, że tego nie zmienimy, bo to, co w naszej kulturze wychowywania dzieci robimy najlepiej, to zabijamy w nich zdolność do poważnego traktowania swoich własnych potrzeb. Ba, uczymy je, że samotność emocjonalna, brak bliskości, brak uwagi i troski są czymś zupełnie normalnym i pożądanym. W wielu domach po dziś dzień panuje zasada, że dziecko może przebywać z rodzicami i korzystać z ich uwagi tylko wtedy, jeżeli sobie czymś na to zasłuży. Pobawisz się ładnie w swoim pokoju i potem możesz przyjść do mamy. Jak posprzątasz pokój, to z tobą zagram w tę grę. Nie rozmawiam z tobą, kiedy płaczesz. Najpierw musisz się uspokoić. Rodzicom, którzy sami zostali pozbawieni zdolności dbania o swoje potrzeby emocjonalne i relacyjne, będzie wydawało się oczywistym, że należy to samo zrobić swojemu dziecku. Ci rodzice wciąż noszą w sobie małego Kubusia, który wyrwany z rąk matki czy ojca w żłobku żałośnie płakał, a potem zrozumiał, że to nie ma najmniejszego sensu. Albo małą Izę, która tupała i krzyczała, próbując przekonać kogoś, by zajął się jej frustracją. A potem dowiedziała się, że to nie ma najmniejszego sensu. Ci rodzice sami szukają potwierdzenia, że są dla kogoś ważni. Uwieszają się emocjonalnie na swoich partnerach, żądają uwagi i bezwarunkowej troski. Co gorsza, tego samego oczekują od swoich dzieci. To dzieci są dla nich, a nie oni dla dzieci. To dzieci swoim przywiązaniem nierzadko karmią ich wewnętrzne, małe, opuszczone i odtrącone emocjonalnie dziecko. Matka Polka. Matka Polka ma zadbać, żeby dziecko miało co jeść, żeby było ubrane, czyste i koniecznie dobrze się uczyło. Matka Polka nie jest od tego, by siedzieć koło swojego płaczącego dziecka i mówić mu: tak, jesteś dzisiaj bardzo słaby i wszystko cię denerwuje, dlatego teraz płaczesz i dlatego jest ci źle. Matka Polka nie umie dać pozytywnej uwagi dziecku, które przeklina z powodu nadmiaru emocji. Powiedzieć mu: widzisz, kiedy czujesz się bezradny, to przeklinasz i to ci pomaga się uspokoić. Możemy spróbować też inaczej, ale teraz jest właśnie tak.
Matka Polka się poświęca. Matka Polka jeździ z dzieckiem od gabinetu do gabinetu, od specjalisty do specjalisty, wydaje fortunę i się zadłuża, żeby pomóc swojemu dziecku, jeżeli tego potrzebuje. A tak naprawdę szuka kogoś, kto jej to dziecko naprawi, żeby nie musiała stawiać czoła czemuś, co w jej własnym dzieciństwie amputowano, dziecięcym potrzebom emocjonalnym. I tak samo rzecz się ma w wypadku ojca Polaka żywiciela. Zdolność do zdobywania uwagi jest podstawową umiejętnością dziecka, które dzięki niej może przetrwać. Każdy z nas ma przodków, którzy przeżyli tylko dlatego, że odłożeni w zborze potrafili zdobyć uwagę pracującej obok matki, gdy coś zagrażało ich bezpieczeństwu. Dziś w większości wypadków dzieci nie muszą walczyć zdobywaniem uwagi o życie, ale to, na ile dorośli będą odpowiadać na ich potrzeby wyrażane zdobywaniem uwagi, będzie stanowić w przyszłości o jakości ich życia, zdrowiu psychicznym i emocjonalnym. O tym, jak zwracać uwagę na swoje potrzeby, żeby móc skutecznie i zdrowo wychowywać czy wspierać własne dziecko, w następnym odcinku Elementarza Rozwoju Człowieka.